Dzień dobry. Ja dziś chciałam poruszyć taki temat dość szeroko chyba omijany, a coraz bardziej wychodzi na zewnątrz, a mianowicie temat zwiedzeń. Coraz częściej obserwuję, że jest jakby co, spotykamy większą ilość ludzi, którzy psychicznie nie dają rady. Jest ogromna ilość dzieci, która również ma tego typu problemy, jak i w tej chwili już osoby dorosłe, u mnie na sesjach też już spotykane, gdzie słyszą głosy, które mówią im, że mają zrobić złe rzeczy. Najczęściej sobie albo drugiej osobie. I teraz, no nie mówię, jest to dla mnie temat, który można powiedzieć głęboko rozeznałam, bazując na doświadczeniu, które mnie spotkało od i to dwóch istot, jednej w Polsce, drugiej tutaj w Szwecji. Zastanawiałam się długo, dlaczego to dostałam. Zresztą jedna pani, która też ze mną rozmawiała, spytała się, dlaczego przyciągam osoby z takimi, nazwijmy, psychologicznie zaburzeniami albo zwiedzeniami duchowo. Jeśli patrzę teraz z perspektywy czasu, widzę, że dusze takie jak ja, które wychodzą mocno w swoją moc, światło, zanim ta droga nie jest ustabilizowana, to właśnie są mocno atakowane. I te ataki dosłownie odbywają się przez kolejne osoby, no w moim przypadku akurat mężczyzn, chociaż no mogłabym pewnie kobiet też kilka wymienić, gdzie są tak jakby, mają podczepy, to inaczej można powiedzieć, gdzie Wewnętrzny duch Boży no, nie istnieje, a jest to zwiedzenie, czyli przez ducha ciemności w różnej formie. Tutaj form nie będę wymieniać, bo nie o to chodzi. Celem mojego nagrania jest jakby pokazać z jednej strony osobom takie jak ja, które idą w rozwoju z duszą swoją i mocno w świetle, żeby rozeznawały i nauczyły się i uwierzyły w siebie bardzo mocno, idąc drogą z Bogiem mocno duchową. I z drugiej strony do tych osób właśnie, które słyszą takie głosy i słyszą, czują mocno w ciele również, bo takiego pana właśnie miałam na konsultacjach. Dzieci, które no, mają również takie obrazy no, straszące, wręcz jak z horrorów, które nie mogą spać, które wszystkiego się boją, zamykają się w sobie. Również to ich dotyczy. No najczęściej idziemy do psychologa. Niestety psychologia, widzę już sama, że też jakby nie ujmuje tej energetycznej strony i duchowej i w związku z tym nie jest w stanie pomóc. I branie jakby środków antydepresyjnych, ja nie zaprzeczam, bo kiedyś sama brałam, więc kupę, kupę lat temu, ponad 15, w jakimś sensie na pierwszym momencie pomagają, ale to nie jest rozwiązanie, bo niszczycielska istota, która jest przyczepiona do tej osoby, ona czerpie po prostu z niej energię. I tak naprawdę w spotkaniu takich dwóch osób, jedna i druga no, przeżywa nieszczęście. W moim przypadku mogę opisać w skrócie może pierwszy z Polski. No to jest, źle się czujesz, zaczynasz chorować, zaczynasz się bać, przestajesz cieszyć się życiem. Takie bardzo do objawy depresyjne wręcz. Boisz się tej osoby gdzieś podskórnie, zaczynasz obserwować mimikę twarzy, że jest, no nie jest przyjazna, nie ma w oczach przyjaźni, a w niektórych zachowaniach widać po prostu wrogość w oczach, chociaż gdziekolwiek pójdziesz na zewnątrz, no to ta osoba no po prostu Pokazuje się jako bardzo przyjemna, sympatyczna, ciepła. Te przypadki można rozważyć, no, ja bym powiedziała, z dwóch, a nawet trzech punktów, tak? Jeden to jest psychologiczny i tu to są różnego rodzaju psychopatie, narcyzmy, toksyczności, to co w tej chwili gaslighting, makiawelista, to co w tej chwili szeroko jest opisywane. Z punktu energetycznego to są podczepy z ciemnej strony i to zależy jakie byty w dużych, naprawdę grubych nieraz wymiarach. Duchowo to jest brak tego człowieka połączenia z Bogiem i ogromna, ogromna w sercu zapaść, wręcz zabite serce, z różnymi oczywiście, znowu wrócimy do psychologii, neurologicznymi zmianami. Ja mówię już o takim może drastyczniejszym przypadku, ale tutaj wachlarz tego jest bardzo szeroki. Tu nie chodzi o to, żeby ani napiętnować osoby, która miała z tym kontaktu, tak jak ja, ani osoby, która to podawała. Tu chodzi bardziej o wskazanie i moim celem jest to wskazanie, jak każda z tych stron może z tego wyjść i jak no, osoba atakowana może się chronić, rozpoznawać. No i jak to mówią, informacja i poszerzenie świadomości czyni nas bardziej świadomym i odważniej stajemy do uzdrowień w sobie, bo naprawdę można z tego wyjść. Mam kilka przykładów z moich konsultacji i jest taka możliwość, ale droga, no już od razu mówię, jedyna to jest droga duchowa do Boga, do miłości, do światła. I w jakimś tam pewnym etapie jest to spora, spora walka, jak to mówią, między światłem a ciemnością. Na rynku w tej chwili też się takie utarło, że jakby ciemności nie ma, wszystko jest od Boga i tak dalej. W pewnym etapie życia swojego również tak myślałam. Niestety, moim zdaniem to jest wielkie kolejne oszustwo, w którym ludzie po prostu robią się jeszcze bardziej śpiący niż byli wcześniej. No z tego związku pierwszego w Polsce, no uciekałam praktycznie. To naprawdę była ostra walka, ale się udało. Tyle, że przyjechałam tutaj do Szwecji.
Tamtej osoby tak naprawdę nie poszukiwałam dlaczego, co i jak. Bardziej zostawiłam to jak zapomnienie i tyle. Tu jednak mnie chyba dusza i Stwórca tak prowadził, żeby rozeznać bardzo głęboko taką osobowość i skąd to się bierze. To też pozwoliło mi przez dobrych 7 lat. Przez dobrych 7 lat, można powiedzieć, przestudiować masę publikacji i zdobyć ogromną wiedzę z psychologii, z metafizyki, z działania człowieka, z budowy człowieka, jak to wszystko jest ze sobą połączone i oczywiście z szeroko pojętej duchowości, chociaż ja bym powiedziała, że to jest bardzo piękny temat, jeśli chodzi o duchowość, ale duchowość serca, tak? Tak czy inaczej, jak możesz, będąc w sytuacji, gdzie jesteś atakowany, rozpoznać i osoba, która atakuje, która słyszy te głosy namawiające do niszczenia najbliższych osób tak naprawdę, może też siebie uzdrowić. To działa bardzo podobnie, jak już tłumaczy też psychiatria, że na osobach, które gdzieś zamordowały i siedzą w więzieniu, są w więzieniu, to są też tam osoby, które oprócz, że mają zmiany naprawdę neurologiczne, ale są osoby, które zrobiły ten czyn, a po fakcie nie wiedzą, dlaczego to zrobiły. I wydaje się, że po fakcie, jak nazwijmy to tak na trzeźwo, to jest, rozmawiasz, to jest bardzo dobry człowiek i nie wiesz, on sam nie wie, ale jak głębiej się wchodzimy, to okazuje się, że on tak jakby był sterowalny. Sterowany przez jakieś głosy, sterowany przez czucie w ciele i sterowany przez emocje. Głównie sięga to osób, które bardzo głęboko gdzieś w dzieciństwie doświadczyły trudnych, ciężkich traum. To jest pierwsze i jest tam w nich zapisana ogromna nienawiść, gniew, złość, zazdrość, czyli wszystkie te niskie uczucia, które są skodowane dosłownie w sercu. I teraz jeśli taka osoba, ja już bardzo blisko mojego przykładu opowiadam, napotka taką duszyczkę jak moja z dużym światłem, ja to nazywam siebie kolorowego ptaka, To w głębi serca, no i oczywiście też to spotyka osób empatycznych, mega empatycznych, czyli tak jak ja też jestem. W głębi serca chcę być taka jak ty, a z drugiej strony głęboko w sobie czuję ogromne pokłady zazdrości. I wszystko jest fajnie, dopóki z tą osobą jesteś. U mnie było tak, że rozstaliśmy się po 3 miesiącach i teraz no jakby temat chciałam zamknąć i zamknęłam. A taka istota wchodzi w energię zemsty, bo straciła, nie wiem, według niej pieniądze, straciła, nie wiem, mieszkanie, cokolwiek i odzywają się w niej wszystkie pokłady bólu, które miała dokładnie podane w dzieciństwie i wchodzi w akt zemsty. W tym momencie, jeśli to czyni, to dokładnie to tak jakby otworzyła drzwi dla ciemności i zaprosiła do siebie ciemność. Skąd ja to wiem? Bo z tą istotą, którą miałam do czynienia, wracałam i ustalaliśmy i rozmawiałam. I w okresach, nazwijmy to, ja bym powiedziała, tej trzeźwości, gdzie rozmawiasz z człowiekiem, który przez niego nie działają te istoty na ten moment, to on wszystko mówi i wie, że źle zrobił i wszystko tłumaczy. I tak udało mi się dojść, że jakby wiedział i sam mówił, że z tej zemsty, ale później to wchodzi coś takiego, że i widać po tej osobie, że jakby się zmieniała, że nie jest tym ciepłym człowiekiem, który był przed chwilą rozmawiałeś, trzeźwym nazwijmy, a jest w tym zjedzeniu i wtedy już za niego działają te istoty, które są pod niego podczepione. Wiem, że może wydawać się to dla wielu osób jak science fiction, ale niestety nie jest. I w tej chwili już coraz więcej, po pierwsze jest takich, nazwijmy, no, nazwę istot, tak, ludzi, którzy mają taki problem, bo to dla takiego człowieka no, jest ogromnym problemem i cierpieniem tak naprawdę. I dla osoby, którą, tak jak ja byłam, która miała do czynienia z taką osobowością, również jest to bolesne, bo no ja nie ukrywam, ja nie wiedziałam, o co chodzi, ja nie wiedziałam, dlaczego tak i dlaczego tak się dzieje, więc to Też był jakby motor dla mnie, żeby poszukiwać, dlaczego tak dana osoba robi, czyni i poszukiwać rozwiązań poprzez naukę, tak, książki fachowe do energetycznych i duchowości. To jakby, nie wiem, może to taki na dziś skrót. Moim celem nie jest naprawdę, żeby nie patrzeć i nie bać się i nie napiętnować, bo lęk niestety przyciąga, ale żeby przefiltrować to albo siebie samego i stanąć w odwadze do uzdrawiania siebie, bo naprawdę wierzę głęboko i wiem, że ta osobowość, jeśli to czyni, to w głębi serca i tak nosi ogromne pokłady poczucia winy. Na konsultacjach również takie osoby mówiły, że po prostu wiedzą, widzą, ale nie potrafią tego powstrzymać, a później mają ogromne poczucie winy. Więc tak, może na tym bym nagranie skończyła. Przykładów może na dziś nie będę podawać, może nawołuję, że tak powiem, osoby, które chciałyby zrobić nagranie, to z chęcią służę, bo tutaj jest jakby ujęte cała psychiatria od, tak jak już wspomniałam, makiawelisty, czyli takiej wersji bardzo, bardzo w białych rękawiczkach, która z zemsty przychodzi i nawet ma cały plan, robi sobie i później wraca. Ja to nazywam, że po każdym spotkaniu, bo było tych kilka, ja wzrastałam, a ta osoba tylko czekała. I później to tak wygląda, że jak ty wzrastasz energetycznie, duchowo, to ona pojawia się jak taki, ja to nazywam, sokół, który wokół ciebie lata i czeka. Nie robię nic jawnie, proszę mi wierzyć. To jest tak pięknie skonstruowane wtedy, że robi podchody różnego typu. I wyjściem dla osób empatycznych, które w takich związkach były, jest jedyne: miłować, umiłować, ukochać i tylko miłość do Stwórcy, do siebie, do Matki Ziemi. Miłość do samego, ogromna miłość do samego siebie, pozbycie się totalnie lęku.
Dla takiej osoby, jak ta istota, z którą miałam do czynienia, jedynym rozwiązaniem jest oczyszczenie się z tych wszystkich podczepów, ale najpierw to w ogóle stanięcie do siebie i zobaczenie, może to nagranie pomoże, że jakieś głosy każą mu, ktoś mu każe, że to nie jest on, a później po fakcie widzi, że co zrobił i sam ze sobą nie daje rady. Więc jakby pierwsze to odcięcie tych wszystkich podczepów i wchodzenie w głęboką miłość do Stwórcy, do Matki Ziemi, do siebie, no to jest praca, którą później trzeba wykonać tak, żeby wyjść w światło. Bo w głębi serca ja wierzę i wiem o tym, że i to zresztą się czuje i widać, każdy ma boskie światło w sobie. Każda, naprawdę każda napotkana osoba ma światło w sobie. No to by było chyba tyle na dziś. Ja dziękuję pięknie za wysłuchanie. Może w kolejnych odcinkach odważę się mówić przykłady. Nie wiem jeszcze tego, zobaczymy. Jeśli masz ochotę, zapraszam na konsultację. Na końcu nagrania będzie umieszczony do mnie kontakt. Pięknego dnia życzę, dobroci. Pa.